Opowiem Wam o czyszczeniu kotła Gamma. Kocioł ma wbudowane trzy systemy automatyki. Pierwszy to system PID, drugi to system automatycznego czyszczenia wymiennika, trzeci to system czyszczenia rusztu w palniku. System PID oparty jest na czujniku temperatury spalin. Czujnik temperatury spalin zbudowany jest z kabla, który musi być ostrożnie przemieszczany, aby go nie złamać, oraz elementu pomiaru temperatury umieszczonego w czopuchu kotła. W górnej części kotła mamy system czyszczenia wymiennika. Bardzo łatwo się do niego dostać. Zdejmujemy obudowę, izolację i odkręcamy śruby. Zdejmujemy osłonę, a pod osłoną jest widoczny mechanizm czyszczenia wymiennika. Z pozycji sterownika w pracy ręcznej możemy uruchomić system czyszczenia. Wymiennik jest w tej chwili czyszczony. W kotle zdefiniowany jest czas czyszczenia. Godzina czyszczenia to jest 12. Może być też godzina 20. I możemy sobie zdefiniować, ile razy kocioł ma powtórzyć cykl czyszczenia. W dolnej komorze kotła zabudowany jest palnik. W tym miejscu z palnika wydobywa się płomień i podgrzewa wymiennik. W palniku zamontowany jest ruszt, który należy oczyszczać co tydzień. Ruszt czyścimy w taki sposób. Popiół ze spalania peletu gromadzi się w dolnej części kotła. W miarę potrzeby trzeba ten popiół usuwać. Jeżeli potrzeba, to jest co tydzień, bądź też w dłuższych okresach czasu. Kocioł standardowo wyposażony jest w zestaw do czyszczenia wymiennika oraz szufelkę. Palnik z zasobnikiem połączony jest rurą spiro. Rura ta zabezpiecza kocioł przed przegrzaniem bądź też uszkodzeniem palnika. Rurę spiro należy często kontrolować. Zmiana koloru tej rury świadczy o złej pracy palnika. Rura ma być przezroczysta. W bocznej ściance palnika znajduje się rewizja. W celu łatwiejszego wyczyszczenia palnika bądź też kontroli jego stanu możemy odkręcić śruby, otworzyć tą klapkę. W dolnej części zasobnika znajduje się rura podawcza, która zakończona jest rewizją. Rewizję tą należy odsunąć raz na sezon, wyczyścić pył powstały z peletu. Niektóre gatunki peletu zawierają bardzo dużą ilość pyłu. W związku z tym konieczne było zabudowanie rewizji, która umożliwi odseparowanie pyłu w czasie pracy podajnika. Jeżeli pyłu w pelecie jest zbyt dużo, to sterownik będzie sygnalizował zanik ognia.